Witajcie na kanale Z umiarem nie na umór. Dzisiaj nastka osiemnastoprocentowa z browaru Kościerzyna, północna część Polski, o ile dobrze pamiętam. sto dziesięć mililitrów, czyli taka większa małpka. Ładna buteleczka, przy-, wygląda bardzo przyjemnie, no ale osiemnaście procent, jak w opisie tutaj widzicie, piwo jasne, zawiera słody jęczmienne. Stestujemy, zobaczymy jak zapachowo. Dzisiaj mam przygotowane inne szkło niż kufel, jest to szklanka do whisky. Otwieramy pierwszy niuch. Owocowo, trochę chyba śliwka. No to takie winne klimaty, winne klimaty raczej. No dobra, no zobaczymy jak, czy ten zapach będzie się utrzymywał. Będzie się utrzymywał po rozlaniu. Nie wiem, czy ta buteleczka nie jest po dacie, czy nie jest po dacie, ze względu na to, że to też może mieć jakiś tam wpływ na walory smakowe, ze względu na to, że to jest pierwszy rozlew tego, tego piwa i nie wiem, czy jeszcze jest sprzedawane. Wiem, że kiedyś chyba sieć Dino to miała, potem chyba poszło to do Biedronki, ale nie jestem pewny, dlatego nie chcę Was wprowadzać w błąd. Napiszcie mi w komentarzach, czy gdzieś jeszcze widzieliście to piwo, czy jeszcze występuje, czy Browar Kościerzyna jeszcze to produkuje. Ja już sobie spróbuję. No, smakowo bardzo taki winny, winny posmak. W ogóle, jak widzicie, bez gazu, bez piany. osiemnaście procent. No, może, może już trochę przefermentowało, bo czuć tak delikatnie ciepło się, pomimo tych osiemnastu procent, ciepło się robi w gardle po wypiciu każdego kolejnego łyka. No taka, nie wiem, mi to taką lekką śliweczką smakuje. Ale jest, jest owocowy, owocowy, owocowy posmak. Zachęcam do spróbowania, jeśli jest jeszcze to piwo dostępne. Pije się to przyjemnie, nie jest odrzucające. Ciekawy produkt. Zapraszam Was do komentowania, subskrypcji. Trzymajcie się, cześć!